Kolejny raz azjatyckie jedzenie, koreańskie, japońskie i tak to tutaj wygląda. Coś tutaj nie ma za bardzo wyboru w tych malezyjskich smakach. O, jeszcze takie coś tutaj mamy. Taka miejscówka, największy przyjaciel człowieka, czyli dachosracz, czyli gołębie. Zobaczcie w ogóle, drzewo całe jest obsrane. No i tutaj mamy taką miejscówkę. No to dostaniemy trochę w kość po tych schodach tam, zobaczcie. I tam coś w tej jaskini jest. Mamy tutaj kolegów. No i prawie jesteśmy. Tu też akrobata.
W taką temperaturę po takich schodach, no to można się troszkę zmęczyć.